Witam, dzisiaj otworzymy kolejne dziesięć paczek, które, o których wspominałem w poprzednim odcinku. Tam, mi, tam nic ciekawego nie poleciało, tam tylko Dragonite V, czy tam Drapi, Drapion, y, Eternatus y, i nawet nie pamiętam, nic, tylko nic szczególnego tam nie wpadło w oko. Ale może dzisiaj w tym odcinku coś mi ciekawego tych kolejnych dziesięciu paczek poleci. Mam tutaj kolejne kodziki wpisane, dziesięć oczywiście, jak wspominałem. Mam tutaj oczywiście, jak widać, z Swordów yy, cztery paczki, yy, z Pokémon Ghost, z Elite Boxa, z Booster Packa, yy, Forbidden Lighta mam jednego, no i ja tutaj Pokémon Go. Tutaj oczywiście, tak nie wiem, czy wspominałem, polowałem oczywiście na te niebieskie ciuchy do yy, Pokémon Go, do samej gry, w których były, te kody właśnie były na te ciuchy właśnie w Elite Boxach właśnie. I teraz mi się udało, jeszcze powinienem mieć jeszcze za jakiś czas ko kolejne dziesięć kodzików z Elite Boxa, jako, jako tworzę, ale to już za jakiś dłuższy czas. I później może jakiś już z jakichś innych sortów będę otwierał. A, tutaj Mewtwo Pokémon Elite Trainer Box, czyli tutaj ten e, sam Mewtacz. Nie wiem, czy tutaj już go miałem wcześniej z innego te, tego e, Elite Trainer Boxa, także nie wiem, czy to tam dostałem ten e, zwrot. Ale to się nie otwiera. To naprawdę nie wiem, czy to się tak naprawdę dzieje, bo już e, dopiero to moje pierwsze otwieranie, czy drugie otwieranie paczek. Się w ogóle nic, nic nie wczytuje zbytnio, nie wiem, czy to w ogóle dropi. Onix, Spinarak, Inkubator, Bidoof i Lapras z rzadką holokartą. Aha, dobra, to, to już wiem, skąd to dostałem. Przecież po, po obrazku do, do, poznaję, to dostałem ten jeden booster, dostałem w prezencie e, od znajomego. Gibelek, Croagunk, e, o, Azelf, legenda, e, Magnemajcik i rzadka karta Noivern. Azelf naj, najlepszą kartą z tego chyba. O, kolejny Meltamik, Squirtle, Turtle, Pikachu, to, yy, nie wiem, czy to jest Reverse, czy to Holo. I Tyranitar, o! Błyszcząca. Śmieciuchy. Ivysaur i Slaking V.
A, teraz czaję. Teraz przy drugim odcinku czaję, że limit w kolekcji, później dostajesz te, te monetki. To tłumaczyło, czemu wcześniej te pierwsze miutacze, które wskoczyły, dostałem jakieś tam monetki, bo już, już miałem kody wpisane właśnie na nie. No. Melmetal. To, znaczy takie no, Melmetal jest takim takie podstawowe chyba z tych boksów. A tu już y, sło, z, z jednego setu. Mawilka i hmm, Raichu. O, te Sword i Shieldy. Teraz lecą. Hmm? Okej. Uuu, ślicznioch. No to... Bo to jest full art, co nie? No to poza, poza ramki wychodzi. Może i tak całkiem, no ale jakiś tam lepszy arcik. Misiaczek. Przedmiot. Hitman. To jest, Hitman jest podstawowym ognistym tym deku. O, Doublade. Jeszcze mały, ale to by trzeba ich, ich, ich mieć więcej w ogóle, żeby to do setu. Uuu, holo! O, fałka. No, fajnie. I tak po jakieś śmieciuka, no ale tak się dopiero zaczynam tutaj tę paczkę otwierać, to, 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 to także dla mnie to i tak jest dobrze. I ośmiorniczka i robal, no. To nie dopło zbyt dobrze. Trochę dostałem monetek, bo tam miałem te mytacze powtarzalne. Gdzie tu są? A! Jakieś tam Squirtle, a bo z tego setu Gold mi tam w poprzednim odcinku dużo tych Squirtli poleciało. Też tak na próbę otwierałem wcześniej te boksy przed odcinkami, tak z tych przed odcinkami właśnie te, te yy, stradowane te dwa itemy z Xboxa po, yy, dzięki temu ten to, yy, się sprzedały. Yy, Mewtwo V kolejny. To jeszcze jest holo. Jest to yy, ilustr... Yy, jak to rozpoznać? Nie wiem. Ale też świe świecący fest. Mewtwo. To trochę już mija, no ale fajnie poleciały. Mewtwo, świecący, Milotic, Piesiu, trzy falki świecące, no i później Slaking też holo. Czyli to, to jest chyba holo, nie? Te dwa. A tamte są rewersy, nie?
Mi się wydaje, że tak nie wiem. pięć falek skoczyło, także tutaj lep-, lepszy drop niż w poprzednim odcinku. A za jakiś czas zrobię odcinek z setu zaś z, Pokem-, z tego, z Alternate Boxa do Pokémon Go. Tam dziesięć boosterków, także będę miał zaś kolejne dziesięć paczek do otworzenia. A dzisiaj to będzie tyle, także na razie, cześć.